Jezu, jaki kurczak zajebisty.
Zmutuje nas?
Jezu, znowu jestem crewmate'em.
Klasyka, widzę go tam. Oj, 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 ale widzę jazda. Dobra, to się troszkę podpierdzielało. O! No nieźle. No nieźle. <laughs> Będzie za mną łaził, kurwa. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy na mordy. Nie pamiętam, co sobie podpisałem. O Jezu, ja jestem z nim przecież. Nie, wszyscy żyją. Mogę go szczelić, o to. Jest szansa na mnie. To nie wklei.
No, odmutuj. Witam panów. Ciało przed storage'em. A Turek chyba wychodził
Ze storage'a nie?
Był tam gdzieś, on gdzieś tam w butelkach był. Przed chwilą go widziałem.
Ja cały czas na O2 byłem.
Tam lewy dolny róg są jakieś takie buteleczki, gdzie się je przelewa.
Tak, to ja tam byłem.
Nie wiem, ja byłem na kamerach i możliwe, że Arturek pod koniec właśnie wyszedł z boiler rooma gdzieś tam, no z dołu do góry, ale jest też szansa, że to mogło być z prawej strony, gdzie ciało
No.
Dobra, gdzie jest ciało?
leżało.
To jest jedna osoba, która może mi potwierdzić, że to nie byłem ja. I to jest Brojas.
O.
Przed storage'em ciało.
No to nie był na pewno Arturek.
Gdzie jest kurwa storage?
Przed storage'em. Okej.
A, tu jest, dobra, mapa jest na tabie.
No, zobacz mapę. No.
Okej. Tu.
Przed storage'em mówicie ciałko.
No i co tu zrobić?
Ja zdążyłem w tym czasie dojść do communicationa. Byłbym w stanie zdążyć tam dojść, ale
Ale co?
no.
No. Ale?
No z Boiler Rooma do tego.
Aha, mi jakoś zacięło, dobra, nie ważne.
A, bo wy dalej na mnie, to?
Dobra,
Nie.
Ogólnie to skończyłem rundę przed...
Dzitka?
Ja teraz jestem z Arturkiem w security chyba, nie?
Jesteś obok mnie?
No.
E? Jak ty byłeś obok mnie?
A to ja cię nie widziałem. Ty.
A, to może pomyliłem, może pomyliłem.
Ale no ja skończyłem przy tym.
To chyba Bulson mógł być, no.
Pod O2 jak są te butle w tym nienazwanym pokoju. To ja cię tam widziałem, jak przychodziłeś obok, nie?
No tak, no tak.
Dlatego ja się dziwię, skąd Arturek, skąd ktoś jeszcze, jak ja nikogo tam w ogóle nie widziałem, tylko Dzitkę.
Ja jestem na security teraz.
Ale na security, co?
No ja jestem teraz... Co?
To?
No.
Jakim fiutem?
Zwłoki gdzie były jeszcze raz?
Jak wy się tam
<laughs>
Dobra!
respicie niby?
Ale gdzie jesteś, Arturek, teraz?
Na security, na kamerach teraz jestem.
Ja się gubię. No to ja jestem obok ciebie, no.
A, no nie ma chuja.
Też patrzyłem na kamery teraz.
A według Buły gdzie jest?
Są, kurwa, zwłoki.
Zwłoki są przed storage'em.
Przed storage'em.
Tak, przed storage'em między elektrykalem, no.
Ja zszedłem z dołu, no.
Tam gdzie robisz takie łączenie tych bloczków.
Bulson potwierdził mnie. Przed chwilą, że widział mnie.
No ja Dzitkę widziałem i to była jedyna osoba, jaką widziałem.
Ja skończyłem w labie rundę.
Ja Maramix tego widziałem.
Okej. Ktoś był na Witalsach, żeby potwierdzić, ile miał ciało?
Nie no, ja
Chyba nie.
Dzitka wiem, że był po prawej stronie.
Ja byłem w adminie z kimś, tam gdzie były Vitalsy.
bo go widziałem na kamerach.
No ja nie byłem ani razu w ogóle na górze poza początkiem, byłem na dole.
No, obok Witalsów to widziałem Pulsiniego, jak wchodziłem ogólnie.
Czyli wy się tam w środku się bawili.
Byłem w labie.
Brojas, a jest dwóch impostorów i neutral jeden, czy jak to?
Teraz jest bardzo ciekawie to poustawiane, w sensie to się od liczby graczy, ale jest chyba dwóch impostorów, bo jest 10 osób.
O kurwa.
Jeszcze raz się spytam, gdzie są kurwa zwłoki?
Storage.
Ja pierdolę,
Przed storage'em.
Pięć razy.
<laughs>
Dobra, storage. <laughs> Pamiętam.
Nie no, tu chyba nic nie ogarniemy.
No to skip.
No, skip, skip.
Jakby nie ma żadnych informacji, tylko.
No nie, mi to śmierdzi generalnie to lokalizacja ludzi, że ja tylko Dzitkę widziałem, a tu jest security, tu nagle O2, tu coś, tu coś, a
Pierdala zadania.
No ja
Ale, no, ale poszedłem do góry.
nie
No nieźle. Nie mogę wentować niestety. Tak, super, ale to jest w sumie spoko, bo overpower to mógł. Teraz jest Maramix. Wychodzi z niebieski, czyli Fabix. No dobra. Sini tu chodzi. Tak, jest teraz mniej no też.
Gdzie ciało?
Znalazłem ciało przed wejściem do dekontaminacji górnej, ale po lewej tam, czyli no nie wiem, taki składzik po lewej jest, nie?
No tam gdzie ten węd chyba, nie?
No, no.
Widziałeś kogokolwiek, czy nie?
No wchodził Maramix ze mną, ale no on wchodził. A czyż... Kurde, wchodził czy
W sensie ja wchodziłem od dołu, od Witalsów do ciebie. Widziałeś?
Ale właśnie nie wiem, czy żeś nie wybiegał z prawej, ale chyba nie.
Nie.
Chyba żeśmy wchodzili dopiero.
Ciało ma 5 sekund.
U, to szybkie.
O kurwa.
No 5-4, coś takiego.
No to... No wentowane było, no.
Myślę, że co, jak?
No raczej wentowane.
Tam w labie, nie?
Na pewno było Bo...
W labie, no.
I skąd on wie, ile miało ciało?
No jestem na Witalsach.
Na Witalsach.
Aha,
Ja w labie zostawiłem Dzitkę, bo na początku rundy z nim pobiegłem i ja wyszedłem. I on został.
No ja wyszedłem stamtąd. Jakiś czas temu.
To ja to ujmę tak. Ja wszedłem, no to widziałem tylko obok siebie Bulsona. Poszedłem do dekontaminacji, żeby robić kabelki, a chwilę potem był kill, nie?
A kto tej rundzie był na tym?
A której? Której dekontaminacji?
Górnej.
O.
Kto był na kamerach w tej rundzie?
Ja byłem chwilę na kamerach na starcie rundy i tam też Pulsini biegał.
Były dwie osoby w... No dobra.
I widziałem, jak Maramix stał.
Coś jeszcze było elektryku.
No Maramix na pewno stał na tych witalcach, bo właśnie przypomniałem sobie, że widziałem go na kamerach.
I właśnie też ten, Fabix mnie widział na Vitalsach. Nie wiem, czy pamiętasz Fabix. Cały czas tam stałem.
Tak. Chyba tak. Chyba ciebie, ale kurwa ja nawet nie wiem. Jeszcze po nikach tak ten, więc no.
No dobra, wdrożysz się spokojnie. To co?
No a pozostałe osoby gdzie są jeszcze?
Coś.
<clears throat>
No na przykład gdzie jest Fabix?
To jeszcze nie.
Komie.
Co? A. Dobra, komuch.
Communications.
Pierun?
Dokładnie. Związek Radziecki.
No ja jestem w dekontaminacji u góry,
<clears throat>
A ty...
przy labach.
Aha.
Ja tam byłem zamknięty akurat w tym momencie.
A, czyli byłeś jakby w tym dolnym, w sensie Boże, jak już miałeś drzwi otwierać, tak?
Byłem w górnym, ale jeszcze był zamknięty.
Czyli otwierałeś już drzwi, no dobra.
To jest przed, tak? Przed jakby tą wejściem.
No, no przed chyba wyjściem był, no, coś takiego.
No wszedłem od strony labów, zamknęły się drzwi, zrobiłem
Pulsini?
Słucham?
kabelki, potem chciałem od razu pójść na dół, ale drzwi się zamknęły i było znowu ładowanie, nie?
A, w ten sposób. A, aha, czyli na dole jesteś, tak?
Dekontaminacji. No właśnie na dół nawet nie dałem rady pójść, bo ktoś chyba interakcję robił.
Mhm, dobra. Pulsini?
Słucham, słucham.
Gdzie jesteś?
Jestem po do 2, tam gdzie się butle napełnia.
A.
Ktoś to może potwierdzić?
A ty żeś jak żeś przyszedł tam do mnie na kamery, to tam na dół poszedłeś, tak?
No tak, od razu. Do O2 zrobiłem TTT, a nie, jeszcze zrobiłem kabelki tam.
No dobra.
W elektryku.
Nie, nad kamerkami.
To nie wiem, no co jest.
No w elektryku tam na górze.
No tak, tak.
No tak, no dobra, to akurat prawda.
No i pobiegłem w dół, zrobiłem drzewko i teraz butelkę napełniam.
Chyba jeszcze, nie wiem, no na 7.
Dobra.
No już powoli tak zaczyna się zacieśniać.
No nikogo nie wyjebaliśmy, no, morderców.
Lipa.
Czekaj, jest jeszcze chyba zabijający w ogóle neutralny do dwójki.
Jest A jest jeden impo, czy dwóch?
No. Dwóch.
Dwóch jest chyba.
Oj, no to mamy przepierdolone.
Na 10.
Dobra.
Do następnej kikujemy już kogoś, nie?
Ale w następnej musimy kogoś wywalić.
Kurwa.
Okej.
No cóż. Ach, chyba nie będzie tak ciężko. Nie doszedł do tego, to bez sensu.
To żeśmy wszyscy przyszli. Szkoda, że kurwa się tak. O kurwa. O shit.
Dobra, czemu zostałem zabity na Bluetootha?
Akurat nie.
Chuj chodzi.